Dzień doberek, tu doktor Baniak. A oto mój wieżowiec. Budowałem go bardzo dawno, to był rok tysiąc dwa tysiące szesnasty może, albo siedemnasty, nie wiem, ale dość dawno. I po latach sobie go odwiedziłem. A więc zaczynamy od postawienia takiego kwadratu dziewiętnaście na dziewiętnaście. I z przodu robimy dwa okienka. I lecimy dookoła. Robimy taką wnękę o szerokości pięć i lecimy trzy do przodu. Wypełniamy to jakimś materiałem, z którego zrobimy schody. Teraz bierzemy biały beton i robimy taką ścianę z miejscem na drzwi. No i tutaj raz, dwa, trzy, cztery do góry. No i tu będzie miejsce na okno. Teraz raz, dwa, trzy. No i lecimy tak wysoko, jak chcemy i na końcu dajemy jasno-szary beton i to będzie dach. Tą ścianę wypełniamy i tak samo tamtą. Ściany stawiamy słupek. Taki o. I teraz lecimy z oknami do mieszkań.
Robimy je na tej samej wysokości co te okna. I tak samo tutaj. Następnie stawiamy dwa słupki w tych miejscach. I potem robimy okna. Wszystko tak samo jak wcześniej. Teraz robimy tutaj ścianę, tylko nie robimy tutaj, bo tu będą drzwi. Teraz sobie liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu będzie zejście do piwnicy. A tu klatka schodowa. My tutaj robimy na wysokość cztery i wstawiamy drzwi. A tu robimy schody. Tak, żeby to było dwa odstępy. I tutaj jeden schodek. No i tutaj tak samo i tak do końca. No i na końcu tu można zrobić sobie jakąś na przykład barierkę ze szkła.
Mieszkanka sobie dzielimy na pół, żeby były dwa pokoje. No to na koniec stawiamy szyby. Można jeszcze zrobić piwnicę, jak komuś potrzebna. No i chyba tyle. Przy okazji pozdrawiam kolegę, który mi nie wierzył, że to ja zbudowałem. Proszę bardzo, teraz masz dowód. Trochę mniejszy, bo mi się nie chciało, ale no... Jest. No to tam dziękuję za, za oglądanie. Jak się spodobało, to można dać lajka i suba. No a stacja pociągowa będzie w następnym odcinku, więc proszę się tam nie niecierpliwić. Nie. No. Na razie.